Dobra ludzie, witam was na moim nowym laptopie. No i to tak, dawno już mi nie było na YouTubie, nie wrzucam żadnego filmu, a to dlatego, że czekałem na mojego nowego kompa. Właśnie teraz witam was na nim, nagrywam teraz ten materiał na nim. I oświadczam <laughs> wszemi wobec, że następny filmik nie będzie jednak z Fable Zapomniane Opowieści, chociaż nie będę ukrywał, że będę chciał zrobić właśnie z tej właśnie gry Zagrajmy. Chyba jest już tam dwie Zagrajmy chyba z tej gry. No ale to nie jest na przykład taki Assassin's Creed, z którego są dziesiątki takich Zagrajmy, prawda? Gra jest bardzo ciekawa, więc właśnie zrobię z niej to Zagrajmy. No ale kolejny już się pojawi jutro, mam nadzieję, że pojawi się już filmik z gry League of Legends, w którą zacząłem grać. Jeszcze takiego jeszcze mojego komputera nie miałem. Wtedy zacząłem grać na komputerze mojej siostry. Zacząłem grać, zacząłem grać i tak mnie właśnie ta gra wciągnęła. Tak, będą z niej, to jest z tej gry tam poradniki do czempionów, których posiadam. I tak, i tak. I jeszcze jutro się pojawi już taki meczyk, taki ogółem z moimi tam znajomymi właśnie z Lola. Będziemy gadać na Skype i razem grać, tak. Co do samego Lola, jest to gra zrobiona na podstawie moda do Warcrafta, tak? Nie wiem. Nie wiem, że mapa jest chyba zrobiona do moda do Warcrafta, dokładnie nie wiem. Jest dużo filmów o właśnie LoLu, to jego historii, o co tam chodzi. Chodzi głównie o to, żeby przeciwnych bohaterów tam zabijać, dostawać za nich kasę, kupować sobie itemki, stawać się lepszym, lepiej uderzać i tak dalej, i tak dalej. Są różne klasy, magowie, tam ci uderzający w zwarciu i tak dalej, i tak dalej. No taki jakiś ktoś, kto wymiata w tej grze, pewnie teraz kręci głową na to, co mówię, ale no nie wiem, jak to dokładnie tak można powiedzieć. Tak, po prostu tak mówię, żebyście mieli jakieś wyobrażenie o tym. Jest dużo filmików naprawdę o tym LoLu. Pooglądajcie, może też was wciągnie. I tak, i tak. I na razie właśnie będę te filmy z tego nagrywał. Pojawiły się też filmy chyba z Battlefielda trójki, z multiplayera, ale to będzie chyba parę tych, bo właśnie na tym kompie. Myślę, że właśnie zapogram sobie w tego Battlefielda trójkę, bardzo bym chciał. Co jeszcze? Co jeszcze, to nie wiem, może coś jeszcze jakieś zagrajmy będą. No ogółem mam sporo planów, ale na razie tak właśnie LOL i Fable to jest takie moje oczka w głowie. Dobra, to do zobaczenia już niedługo, właśnie w filmiku z LOLa. Dobra, to do zobaczenia. Siema.